Dzień dobry, witają Was Dadziejka Witamy Was w dniu dziesiątym naszego postu doktor Dąbrowskiej.
I Mario.
Zacznijmy sobie od takiego soczku eksperymentalnego. Co nam zostało z lodówki, to będziemy je sokować. Tu jest natka pietruszki, ogóreczki, marcheweczki, cytrynka i grejpfrut. I zaraz będziemy sobie wyciskać, próbować, pić jak smakuje. I pijemy sobie soczek. Mm. Mocno zgniły, taki jesienny wyszedł, a nie taki chlorofilowy, bo mało natki pietruszki.
Za bardzo opalony Shrek.
Opalony Shrek. Natomiast w smaku bardzo dobry, taki grejpfrut, cytrynę się czuje, taki, no, zamiast kawy idealny, stawia na nogi. Mm. Ale dobry. Eksperymentalny skład, bardzo dobry. Także pijemy i jedziemy załatwiać swoje sprawy. W międzyczasie piliśmy sok warzywny. Happy, kot moich rodziców, tak właśnie na niego zareagował. Uciekł na szafę. Jedliśmy jabłuszka oraz ogórki z rzodkiewkami. Dzień dziesiąty dobiegł końca. Dlatego zapraszamy na dzień jedenasty, co jedliśmy.
Dzień dobry, witają Was i Mario.
Dadziejka
Witamy Was w dniu jedenastym, a co zjemy w dniu dzisiejszym, zobaczycie w tym filmie. Zapraszam.
Na śniadanko zjemy sobie po jabłuszku, takim pysznym jabłuszku. Brzuszki zapełnialiśmy sokiem warzywnym, papryczkami oraz pomidorkami koktajlowymi i grejpfrutami.
jedenaście dni za nami i zapraszamy na dzień jutrzejszy.